Cześć, tutaj Reynevan. Jak widzicie, udało mi się wbić tego G M A i zrobiłem to zaraz praktycznie po tym wczorajszym filmiku, który wam nagrywałem. Wbiłem go tą alchemią. I może dzisiaj zrobię taki krótszy odcinek, natomiast bardziej taki pogadankowy też, bo dostaję zapytania na przykład o to, czym wbić w G M A, jaką talią grać przeciwko mecie, czy tam, nie wiem, jestem na tej i tej randze i co polecam, więc może, żeby też tak już tutaj sumar-, sumarycznie zebrać tą całą wiedzę do kupy, pokażę wam i pokrótce może omówię te wszystkie talie, którymi grałem w tym sezonie. Powiem, jakie są ich plusy, jakie są ich minusy. Jeszcze pokażę wam tylko moją sytuację na rankedzie. To jest cztery tysiące trzysta dziesięć, dwieście siódma pozycja. Myślę, że na tę chwilę nie będę już grał rankedów. Jeśli będę widział, że jest szansa wypadnięcia z tego top tysiąc, a myślę, że będzie duża, no to będę musiał dograć przynajmniej jedną gierkę. Zobaczymy, jak to się skończy, czy nie skończy się po prostu na top dziesięć tysięcy. Natomiast myślę, że dzień, dwa dni przed końcem sezonu dopiero będę się tutaj decydował na jakieś ruchy. Natomiast myślę, że możemy sobie pograć też na ProLadderze, bo tam dużo i tak punktów nie ma, więc można troszeczkę tych gierek nadgonić. I teraz tak, przejdźmy do tych talii. Nie mam, mam tutaj wszystkie zapisane, natomiast w miarę pamiętam, czym grałem. To tak, talia tutaj pierwsza to jest Olaf. To jest talia, którą ostatnio e, widziałem na GwentDB, natomiast nie do końca ona mi się podobała, zmodyfikowałem ją. Grałem parę razy nią rankedy, tam w okolicach czterysta, cztery dwieście M M R i szło mi tak różnie. No pewnie nie byłem nią po prostu ograny, więc też dałem sobie spokój. Grałem bardzo dużo w tym sezonie tym Foltestem pancernikiem. Prezentowałem wam go już w jednym z pierwszych odcinków tego sezonu na kanale. W trakcie jeszcze tego sezonu ostatnio dokonałem jednej zmiany. Tutaj wrzuciłem Maćka chyba za Wadermakara.
I ta zmiana miała mi pomóc w lepszym otwarciu też z Foltesta, bo z, tam jak mówiłem wcześniej, zaczynaliśmy od rzucania najpierw Foltesta i potem dogrywaliśmy kolejne karty, natomiast czasami było tak, że no już można było w drugiej karcie grać tego aspiranta i on tam bufował się na przykład od, bufował tylko Foltesta, a z drugiej strony nic nie było, więc nie było też często konieczności grania na Talisa na przykład w tempo. Tutaj ten Maćko jest zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Możemy sobie od niego zacząć, potem od Foltesta i potem możemy sobie już dogrywać e, aspirantów. Reszta tutaj tych kart jest bez zmian, także tą talię mogę Wam śmiało polecić. Ona jest bardzo dobra na wygranym coinie, na przegranym coinie, no też trzeba grać, e, też daje radę, no tak jak mówiłem, problemem jest na pewno Nilfgaard, e, szczególnie na przegranym coinie, wtedy no, trzeba chyba dry passować pierwszą rundę, e, żebyśmy my kończyli rundę drugą i mogli szybko zacząć trzecią, na przykład od trzecią rundę zacząć na przykład od Dijkstry, bądź w ogóle pozbyć się go jak najszybciej z ręki, jeśli mamy, żeby nam Asira tutaj syfu nie wtasowała, bo bardzo nas to boli w trzeciej rundzie, jeśli Dijkstra nam wyciąga szpiega albo nie wiem, na przykład pustego udręczonego czarodzieja chociażby, tak? Co tutaj jeszcze takiego? Możemy też dostać, nie wiem, w ostateczności pusty rekonesans, chociaż to jest mniej prawdopodobnie, ewentualnie pustego zwiadowcę rębaczy. I to jest ta talia, którą grałem. I teraz Wam pokazuję, co jeszcze. Tym zwiadem on jest hardkorowy, nie wiem, dla, dla mnie to jest po prostu jakaś masakra granie z czterema pasami, bo no, ciężko się jest albo nie zaciągnąć, o dry passie to już w zasadzie w ogóle nie ma mowy. Grałem w tym w tamtym sezonie, natomiast gdzieś tam w okolicach dwudziestej rangi, spokojnie do dwudziestej rangi możecie dobić tą wersją z pasami, natomiast później no ciężko jest, no, trzeba mieć dużo szczęścia, albo nie wiem, po prostu może ja nie umiem tą talią jakoś dobrze grać, no, natomiast no mówię, za dwudziestą rangą było, było kiepsko. Co tutaj dalej mamy? Czym jeszcze grałem? No, to jest talia, którą wbiłem G M A. No to tu jest nic specjalnego, tak? Może tylko pokrótce pokażę. Calveit, Vilgefortz, Vesemir, Triss, Cahir, Cantarella, Asira, Strażnik, Płotka, Mandragora, Czarna Krew. No tutaj akurat Silvery to myślę, że nikt nie gra e, jakichś dużych modyfikacji. Nie wiem, czasami widywałem wersję z tym, e, z, ze Suaresem, natomiast Nie wiem, poza pożerką, czy on tam się jakoś dobrze sprawuje. No na przykład na tych, na to K P i na ten zwiat, tak, jak on wta-, wywali nam z deku niebieskie pasy, no to jesteśmy tam na minusie sporo punktów, więc tutaj robi dobrą robotę. Poza tym, nie wiem, dużo jest też sklepa, więc na ręba-, rębaczom to tylko wgraj, jeśli im wywalimy tych rębaczy na cmentarz, bo mogą grać długą pierwszą rundę. No nie wiem, według mnie słaba opcja granie tego Swersa, natomiast jeśli komuś się sprawdza, no to czemu, czemu nie? E, widziałem też wersję oczywiście zamiast Wilga Jaskier i zamiast Cahira to różne opcje widziałem, na przykład Rainfarn może być, e, grany, to wtedy trzeba Joachima oczywiście dorzucić, e, na przykład za płotkę. Myślę, że to jest e, lepsza opcja, bo jeśli gramy na przykład Vilgefortza i Rainfarna, no to mamy naprawdę du-, dużo większą szansę na dobranie, e, albo z Wilge, e, Płotki, albo z, mm, Joachima, jeśli, nie wiem, jest taka potrzeba grania go w, w pierwszej rundzie, więc nie polecam i wtedy bym raczej z-, polecał usunąć Płotkę i wrzucić Joachima i wtedy wyrzucić Cahira. Widziałem też wersję z Stefanem. No to jest też taki proaktywny play na pierwszą rundę. E, możemy sobie na przykład ustawić chociażby Cahira, więc najczęściej Stefan za Vilgefortza, raczej Vesemira i Triss to każdy gra. No Triss w najgorszym razie, e, idzie w, e, piwo za osiemnaście punktów, ewentualnie w Wiedźmina, no to w zależności ile mamy kart alchemii. To ten Wiedźmin wchodzi przeważnie za szesnaście, no to mamy Triskę za dwadzieścia dwa. No Vesemir, no to tutaj nie będę się rozpowiadał na ten temat, co on może nam grać, bo mamy multum kart alchemii. Natomiast jeśli chodzi o brązy, to mamy trzy razy Wiedźmin, trzy razy Nowicjusz, no tutaj jest trochę hardcore, tak? Trzy razy Jaskółka, trzy razy Dwójniak, trzy razy Mazidło. Natomiast Wiedźmini wtedy uderzają za jedenaście punktów, bo tutaj jeszcze mamy kolejne dwa na Czarnej Krwi i Mandragory, Mandragorze. No i jak widzieliście chociażby w tym meczu z rębaczami możemy zaciukać łódkę za jedenaście punktów, nawet jeśli przeciwnik ulepszy sobie rębacza do dwunastu, potem on go wrzuca pod łódkę, rębacz ma jedenaście i też go możemy zdjąć Wiedźminem, także myślę, że warto jest ten jeden punkt poświęcić. E, jaka jest jeszcze opcja? Można by tutaj na przykład zagrać grzyby za coś, nie wiem, może za mazidło, bo ono jest, no, najczęściej jest martwe w pierwszej rundzie. Ewentualnie możemy sobie go odblokować z Vesemira. Natomiast No nie wiem, czy aż tak dużo jest tego handbuffu, że warto te grzyby wrzucać. Można też grzyby rzucić w siebie, w nowicjusza. A to mam wtedy playa za pięć punktów na przegranym coinie nie do zrobienia, tak. No, na wygranej też myślę, że słaba opcja. No i tutaj Rekonesans, to uważam, że jest świetna karta i warto ją grać nawet kosztem tego, że mamy szesnaście kart, bo pozwala nam się po prostu dokopać do chociażby Wiedźmina w pierwszej rundzie, jeśli nie mamy żadnego na ręce, a gramy na przykład na alchemię, więc to jest bardzo dobra karta. Szczerze wam mogę polecić takie, takie tutaj zestawienie. Nie wiem, czy to jest ta wersja z Team Aretuzy, przypuszczam, że po prostu jest taka sama. Dobra, to teraz jeszcze przejdźmy do następnego deku, którym grałem. Calveit Nova. Też wam pokazywałem na filmikach. I to jest ta wersja z, też z Wilge, z Rainfarnem. Przez pewien czas grałem płotkę, natomiast zamiast strażnika. Natomiast miałem strasznie duże problemy z tą płotką, bo albo gdzieś mi tam wchodziła ciągle na rękę, albo z Wilge czasami wypadała. Jak musiałem grać w pierwszej rundzie też Joachima, to to jest podobna sytuacja jak z tą alchemią, potrafił mi wyciągnąć płotkę, no to też jest lipa, tym bardziej, że nie brakuje kart, które, których nie chcemy, tak, też żeby nam Joachim zagrał, jak chociażby golemy, jeśli nie mamy na przykład Cyntii yy, i jeśli mamy na przykład jednego alchemika, tak, to musimy sobie zawsze rycerza odkryć, więc wyrzucamy jednego golema, drugi zostaje w talii, często może wyjść na Joachimie. Ewentualnie e, może być e, co tutaj? No, rekrut w pierwszej rundzie ciężko, żeby zbrikował, natomiast z kolei jeśli Joachima trzymamy długo, a e, nie zagraliśmy rekrutów, a wyrzucaliśmy dywizję zwiadowców i rycerzy, no to też może być lipa, bo może nam, e, albo w ogóle możemy dograć pustego rekruta, także staramy się w pierwszej rundzie jak najwięcej mieć tych, jak najwięcej, całych dwóch tych rekrutów na ręce. No i starajmy się też nie mieć na ręce tarczy z łusek, tak żeby zawsze dywizja była pełna. Ewentualnie jeśli mamy na przykład już w pierwszej rundzie dostępną Asirę, to można sobie zagrać tarczę z łusek z ręki, potem wtasować ją z powrotem do talii Asirą i potem na spokojnie zagrać dywizję. I też tą talią grałem tam nawet w okolicach cztery dwieście. I powiem szczerze, że był taki moment, Tam do tych czterech tysięcy to w ogóle nie, w zasadzie nie było problemu z żadną tą talią tutaj dojść, natomiast później mm, tym pancernym Foltestem trochę e, mi było ciężko, bo no, chyba miałem po prostu pecha, bo ciągle trafiałem albo na alchemię, albo na e, tempo, <coughs> tempo Calvate'a, czy tempo odkrywkę, mm, albo w ogóle jakikolwiek Nilfgaard, oni mi wtasowywali e, Asirom te, te karty, a ja jeszcze mm, często mi się zdarzało właśnie przegrywać coina, więc yy, może też niepotrzebnie czasami grałem tę pierwszą rundę, bo trzeba było dry passować i może to by było lepsze rozwiązanie. Natomiast próbowałem też z dry passem i też nie było to optymalne, tak? Oni też rzucali strażnika, miałem problem z mulliganem w drugiej rundzie. Także no ogólnie Foltest, Foltest spoko, ale jeśli trafiacie na y, dużą ilość alchemii, to może nie szczególnie bym ją polecał, tą, tą talię. Natomiast generalnie jest bardzo dobry. Czym jeszcze grałem w tym sezonie? Co wam tu pokazać? Tymi potworami na sklepie grałem trochę, natomiast no nie szło mi, tak? To była ta wersja z Triss z Morwoodem, Wiedźmami i tutaj ja grałem z Prządką właśnie na przykład w Morwooda, albo po prostu we wzmocnienie, tak, bo mieliśmy tutaj na przykład Biesa, żeby sobie móc zjadać, natomiast no średnio mi się grało tą wersję, nie, nie będę się nad nią za bardzo rozwodził, bo nie, nie szło nią dobrze. I czym jeszcze grałem w tym sezonie? Grałem na pewno weteranami. Mogę wam pokazać tę wersję. Bardzo fajna, prosta w pilotażu talia. Triss, Coral, Jaskier do tempa, bo tutaj mamy problem z tempem w pierwszej rundzie. Himno to w ogóle jest karta według mnie O P, tak, i ta jego druga możliwość to jest jakieś przegięcie, natomiast no, jeśli gramy Skellige, to korzystajmy z tego. Udalryk, carry over, czyli Morgwar, którego sobie możemy zagrać na przykład z Kracha, Skial, Płotka też do tempa. Ogólnie no, Jaskier i Płotka, czasami on potrafi zagrać Płotkę, natomiast w większości przypadków naprawdę daje fajne tempo w pierwszej rundzie, czego nam no tutaj bardzo brakuje, jeśli rzucamy tych weteranów. Sigdrifa od nowa, Płatnerz i teraz powiem wam, jest taka sytuacja z tym Płatnerzem. On był bardzo dobry do niedawna, kiedy Wiedźmini bili za dziesięć, bo on potrafił sobie tam za dwadzieścia siedem wejść, jeśli uleczał dwa miśki. Natomiast odkąd w większości Wiedźmini biją za jedenaście, on już jest trochę słabszy, no jakieś tam Topory do uleczania jest ok, tak? Czy ogólnie do jednostek, które nie giną, a przeciwnik nie jest nam w stanie ich zabić w jednym ruchu. Natomiast tutaj by trzeba było coś pomyśleć z tym płatnerzem, żeby go może jednak wymienić. I nie wiem po prostu, czy nie dobrą opcją by było do dorzucenia trzeciej kapłanki, chociaż tych kapłanek też jak jest za dużo, to często nie możemy grać pierwszej rundy do końca, więc to takie do, do dyskusji, tak? No, na razie była ta wersja z płatnerzem, natomiast powoli ten płatnerz przestaje się sprawdzać. I kolejna talia, którą grałem, której nienawidzę, o czym mówiłem wielokrotnie, bo jest po prostu nudna do bólu, nieciekawa i bardzo łatwo ją skontrować. To są rębacze. Tak, no jeśli gramy, jeśli gramy alchemią albo chociażby mm, tym scoia kontrolnym, no to w zasadzie rębacze nie istnieją, tak? Można się tam, wiadomo, stechować jakimś dzikiem, chociaż e, też grałem e, przeciwko, no, grając alchemią, grałem przeciwko rębaczom z dzikiem i no jakoś im tam też nieszczególnie pomagał. Jeśli mamy dostęp do Wiedźminów, to dosyć łatwo jesteśmy i tak w stanie wygrać ten mecz. Jeśli oni grają Haralda, to my oczywiście mamy Wilgę, mamy piwo w ostateczności, jeśli jest zagrany ten misiek na, na rząd, w którym nie ma jednostek, ewentualnie mamy jaskółkę, tak, mamy w ostateczności też Mandragorę. No natomiast nie ulega wątpliwości, że to jest talia tier jeden i na jakieś tam wszystkie inne deki będzie, będzie bardzo, bardzo dobra. No i ja gram tą wersję tutaj z Jaskrem, z Igni do kontroli i też z Morkvargiem, bo jednak carry over to jest bardzo dobra sprawa na następną rundę i nam bardzo, bardzo pomaga i ulepsza matchup na przegranym coinie, więc też Wam mogę polecić tą talię rębaczy. Oczywiście jeśli ktoś lubi. Ja zdecydowanie, jeśli chodzi o Skellige, wolę weteranów. I tutaj, czy to będzie ta wersja? Tak, i to jest ta wersja kontrolnego scoia, którą Wam pokazywałem w poniedziałek. Z kagańcem, z Barclayem, z pożogą, z figurką i z harcownikami i agitatorami. I powiem Wam, że tą talią grałem tak między czterysta a cztery dwieście i szło bardzo dobrze.
Potem przy tym cztery dwieście również taki moment się pojawił z tym Tempo Calvate'em i z tą tempo odkrywką na Morvaranie, gdzie jednak troszkę były problemy, więc przerzuciłem się, wtedy się przerzuciłem chyba na alchemię i właśnie od cztery dwieście już w zasadzie wjeżdżali tylko rębacze, co tam jeszcze było, pożerka, no to na pożerkę alchemia raczej jest dobra, bo jeśli oni grają Imlerita, no to mamy Mandragorę, natomiast y, jeśli nie grają, no to jeśli wygramy coina też jest, y, też jest w miarę ok, nawet tą Mandragorę można przykisić na trzecią rundę, jak on wiemy, że zużył kuchtę i na przykład będzie wskrzeszał tylko y, Feniksem w Oszluzga chociażby, y, czy będzie grał na przykład z krzyża tego Nekkera. Tak, po prostu jeśli wiemy, że będzie jeden nekker na stół wystawiony, który będzie zjadany, to wtedy warto tą Mandragorę przytrzymać. Natomiast jeśli nie, to po prostu w pierwszej rundzie na jakiegoś nabufowanego Wrana i, i tyle, tak. Pamiętajmy, żeby mu tam pod ryj wcześniej jeszcze szpiega wrzucić. Eee... No, ale ta talia tutaj tego kontrolnego scoia bardzo dobra na rębaczy, bardzo dobra na pożerkę, no to są w zasadzie autowiny, bardzo dobra na Nilfgaardzki handbuff też, no jeśli oni tam wystawią tego rycerza, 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 czy też udane łowy, możemy sobie pozwolić na jedną, dwie pożogi, jeśli mamy do nich dostęp, albo figurkę. No raczej ciężko jest nie dobrać na rękę w pierwszej rundzie i Isengrima, i pożogi, i kompresji, i Shiru, tak? No raczej zawsze który, którymś z tych kart mamy dostępną, często nawet dwie, więc przeciwko pożerce też mamy ten kaganiec, mamy, czy mamy kompresję, tak chociażby e, możemy sobie zagrać potem ją drugi raz z e, Eithne, to też są w zasadzie autowiny, także dobra na te enginy, natomiast właśnie na jakąś alchemię. Sam grałem na przykład alchemią przeciwko na przeciwko Eithne takiej kontrolnej i nie było większych problemów, więc mi też się tutaj na tą alchemię przegrywało, że tak powiem, więc to też jest talia do jakby do, do rozważenia w zależności, no wszystko też zależy od tego, co widzicie, tak, w danym momencie w mecie, tak, no jeśli tak jak akurat ja miałem ostatnio taki przypadek, że gdzieś tam od tych czterech dwieście po prostu non-stop była pożerka G S, Ten, no, Foltest też był, chociaż akurat alchemia, znaczy generalnie żaden Nilfgaard nie ma problemu z tym Foltestem. Więc te trzy talie tam widziałem w mecie, więc wybrałem alchemię, tak i szło, szło bardzo dobrze. Tam raz grałem jeszcze na, pamiętam, na tych toporników, na przegranym coinie i tam dosłownie chyba jednym punktem przegrałem, a w drugą rundę szedłem chyba na minus dwie karty, trzecią na minus jedną kartę i on jeszcze mi chyba w trzeciej rundzie szpiega dograł, już nie, już, już nie pamiętam, ale w każdym razie była taka sytuacja, że ci topornicy no dosłownie jednym punktem, tak, wygrali, także na wygranym coinie też na toporników myślę, że nie byłoby problemów alchemią, na przegranym no to w zależności od szczęścia. Pamiętajcie, żeby tych toporników wcisnąć do końca, czym byście zresztą nie grali, oni wiadomo, jeśli wygramy coina, oni będą pierwszą rundę dry pasować, nie dry pasujmy my drugiej rundy, my będziemy zagrywać szpiega w drugiej, oni nam na pewno oddadzą, bo grają Miski, Ala Ichima, więc czy z ręki po prostu nam oddadzą Udalryka. Natomiast nawet warto na tą minus jedną kartę pójść i często się udaje jednak tą trzecią rundę z toporami wybrać. Tylko pamiętajcie, żeby w dobrym momencie też zdrypasować, żeby nie było takiej sytuacji, że my próbujemy go wycisnąć z karty, jemu działają te engine, on nam zrobi pasy, a my już nie będziemy w stanie dograć, tak? I wygrać po prostu tej rundy, no bo wtedy to wiadomo jest lipa. Wracając tutaj jeszcze do tych talii, co wam chciałem pokazać, czym grałem. Czyli tutaj coś jeszcze było. Grałem trochę tym moim Henseltem. Tak, to był ten Henselt kontrolny z, zdaje się, z suszą. Tak, z Baronem i z Shani. Generalnie szło nim dobrze. Ja chyba nawet nim dwudziestą rangę wbiłem, zdaje się, akurat tym Henseltem. Coś tam potem też w pewnym momencie, czy jakieś duże było alchemii, gdzieś tam nie siadało w jakimś miejscu, więc przerzuciłem się wtedy chyba na tą kontrolną Eithne z tego, z tego co pamiętam. No ja generalnie w tym sezonie bardzo dużą ilość talii testowałem już o dziwo na tych wyższych rangach.
I to tak różnie bywało. Patrzę, czy coś jeszcze. Grałem troszeczkę zemstą na początku sezonu też. To też taka, mi się wydaje, standardowa dosyć jest talia z Dagonem, duchem lasu, więc gramy dwa razy Mglaka z dwoma ośluzgami i tutaj cały pakiet zemsty. Trzy razy Dao, trzy razy Archespor, trzy razy Gryf, dwa Cyklopy, Mandragora, gniazdo pod Szepciuchę, Przeraza, Ozrel, płotka do tempa, to fajnie ta płotka nam wypada na przykład z duchem lasu, on nam też odcedza tego mglaka, więc fajne zagranie w pierwszej rundzie i dobre punkty potrafi zrobić. Yy, tutaj mam jakąś jeszcze wersję pożerki, chociaż pożerką w tym sezonie nie grałem jakoś dużo, dosłownie tam chyba ze dwie, trzy gierki. Ja mam wersję z, ze Szpiegiem, Feniksem, z Jaskrem do tempa, Gelsem i Kuchtą. I tutaj mam też atrapę, żeby zagrać czwarty raz yy, Nekkera Wojownika, Krzyż Alzura oczywiście do, też do Nekkera, ewentualnie do, do Przerazy, rozkaz wymarszu po też Nekkera albo po Ośluzga, najczęściej po, pod, pod Ośluzga. Natomiast w pierwszej rundzie czasami też jeśli mamy Nekkery na ręce, to przydaje się. E, e, właśnie jeśli mamy ośluzgi, przydaje się w Nekkera, chociaż no, kto chciałby trzymać trzy ośluzgi, to raczej <laughs> dosyć niespotykana sytuacja. I tutaj trzy razy Widłogon, trzy razy Wran Wojownik. Ja też nie czuję się mocny w tej pożerce, więc dlatego nią nie grałem. Po drugie, na PlayStation grając nie mamy Gwent Trackera, a przy tym dosypywaniu to jednak trzeba dobrze policzyć te wszystkie nekkery, ile jeszcze ich mamy w talii, szczególnie jeśli je wyciągamy tutaj na przykład ośluzgami. Czy coś jeszcze chciałbym wam pokazać w tym sezonie, czym grałem? A, na koniec jeszcze te relikty. Też nimi grałem gdzieś tam na siedemnastej, osiemnastej randze. No różnie bywało, powiem wam szczerze. Nie jest to jakaś super talia, nie jest też jakaś słaba. Natomiast mulligan jest hardcorem i jeśli macie w miarę dobrą rękę, powiem wam tak, nie kombinujcie, bo macie tutaj yy, tak, szepciuchę, przątkę, kuchtę, możemy się czymś zaciągnąć, tak? Yy, mamy tutaj yy, dwa mglaki, którymi też się możemy zaciągnąć, a raczej tego nie chcemy. Mamy gula, którego też raczej w pierwszej rundzie, znaczy no można jednego mieć, tak, i go sobie jakoś tam odblokować cyklopem, natomiast no Tak do końca to też nie jest jakieś optymalne zagranie, także no tutaj, tutaj zdecydowanie trzeba, trzeba uważać przy mulliganie. Można na przykład zrezygnować z jednego mglaka i na przykład zamiast mglaka zagrać sobie króliszka do resetu, jeśli spotykamy dużo na przykład jakiegoś handbuffu. Ewentualnie jeśli chcecie jakąś bardziej jeszcze hardkorową wersję, to zamiast ducha lasu można albo zamiast niego, albo za klucznika e, zagrać tutaj o tą kartę uzdrowienie i w przątkę, żeby móc ją zagrać dwa razy. Wtedy mamy potężnie nabufowane relikty, natomiast no mulligan jest jeszcze gorszy, a i tak już jest sam w sobie zły. E, więc chyba tak wygląda e, przegląd tych talii e, z tego sezonu mojego obecnego. Jak on się zakończy, no nie wiem. Chciałbym wbić te, e, chciałbym, żeby zostać w tym top tysiąc, tak, e, bo naprawdę fajne ramki mamy w tym sezonie do zgarnięcia za top sto, top tysiąc. Natomiast no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie e, wyglądać. E, tradycyjnie chciałbym Was jeszcze zachęcić do komentowania e, tego filmu, jak i innych, e, oraz e, prosić o subskrypcję kanału, kto jeszcze tego e, nie zrobił. I co, piszcie też w komentarzu, czy chcielibyście od czasu do czasu takie odcinki stricte pogadankowe na temat Gwinta zobaczyć, czy nie wiem, na przykład raz na, raz na miesiąc coś takiego dla Was przygotowywać. To będzie też dla mnie jakaś sugestia, czy może w ogóle czegoś takiego nie chcecie widzieć, to też, też piszcie, tak. Nie, nie, nie będę tego po prostu wrzucał, jeśli, jeśli Wam się ten film nie podoba. Natomiast co Wam mogę obiecać, że już jutro zagramy sobie na rankedzie, przepraszam, na ProLadderze i będziemy testować nową talię i potem wrócimy z powrotem do naszej serii talii kontrolnych. Także jeszcze raz trzymajcie się i życzę Wam sukcesów w tym sezonie, jak i w kolejnych i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!